Ty, który jesteś drogą bezkresną, a zechciałeś dać jej początek. W niemowlęcym, bezradnym zatrzymaniu, w przylgnięciu do opiekuńczych ramion, w pielgrzymim trudzie szukania domu, w nieporadnym uczeniu się chodzić, o cudzie pierwszego kroku podparty o czyjeś dłonie. Boże, uczący się własnej drogi krok po kroku. Gdy piasek zasypywał bose stopy, gdy ścieżka całowała kamykami i rosą rozpoznanego właściciela, drogo ucząca mnie chodzić, naznaczona początkiem i kresem. Drogo wypełniona czekaniem po najodleglejszy zmierzch, drogo wypatrywaniem strojna z każdej strony, jakby królewskość dostrzegała, zdobna w lśniące klejnoty wypatrywań. Drogo zapisana moim imieniem palcem autora. Drogo, co chodzisz za mną, gdy błądzę, która masz plan nowy przez wodę i ogień. Drogo żywa, czasem jak dywan ślubny, a czasem jak kamienny stok śladami krwawymi usłana. Dla mnie pachniesz bliskością celu.
Gdy wbijali Tobie gwoździe, Jezu, w Twoje święte dłonie, gdzie ja byłam, gdzie ja byłam, czy widziałeś mnie przy Tobie? Gdy z korony krew spływała, gdzie ja byłam, gdzie ja byłam? Czy widziałeś mnie wśród kobiet, które łzami drogę słały? Czy też stałam wśród szyderców, co rzucili Cię na straty? Gdzie ja byłam, gdzie ja byłam? Czy się śmiałam tak jak oni? Gdzie ja byłam, gdzie ja jestem? Czy ja jeszcze widzę Ciebie? Czy nie gaśnie moja wiara wśród jazgotu tego świata?
Wśród hałasu tego czasu, pogmatwanych ludzkich losów, gdzie brat z bratem toczy wojnę, gdzie umiera z głodu człowiek. Gdzie ja byłam, gdzie ja jestem, czy ja jeszcze widzę Ciebie? Twoje święte Boże ręce gwoźdźmi skute za grzech świata. Ile osób by sprzedało za 30 srebrnych monet Twoje święte boskie ciało, krzycząc mało, mało, mało. Proszę Jezu o nadzieję, że dam radę to naprawić, że gdy Ciebie znów zobaczę, po właściwej stanę stronie. Gdzie ja byłam, już nie zmienię. Wiele rzeczy dziś żałuję, ale jestem, jestem Boże. Wybacz proszę moje winy. Jeszcze zbiorę wszystkie żale, wokół moim łza zabłyśnie. Pożałuję tak prawdziwie. Ty jedyny wiesz, co czuję.